Włączę film.
Elo widzowie, tutaj jesteśmy teraz. Albo poczekajcie, bo to mi się długo włącza. Widzimy się, jak to się włączy. Albo no, chyba się włącza. Czasami wyskakuje, spróbuj ponownie, więc jak mi... A nie wskoczył, dobra. Tutaj już jestem w teamie. E, jak widzicie, przygotowane wszystko jest. E, chyba zacznijmy. Jak widzicie, już karnet jestem coraz bliżej, sprinteruję, żeby odblokować całego. E, I przydałoby się, e, zrobię taką może serię nawet, że e, sp- chciałbym spróbować uzbroić Adama, bo jak widzicie, ja niedługo wbiję dziewiętnaście tysięcy, a on po prostu ma nawet, no, z trzynastu nawet już spadł, więc to tak nie może być. E, nawet spójrzmy na niego zadymiarzy. No patrzcie, e, e, tylko, tylko e, e, jedna dwudziesta i dwie dwudzieste pierwsze, jedna dwudziesta trzecia na Edgarze. Moim zdaniem to jest, nie powinno tak być, więc przydałoby się to polepszyć.
Ja, która się po pierwsze witam wszystkich, po drugie spadłem mega na Edgarza, więc no nie mam dwudziestej trzeciej niby.
Dobra tam, ale postaram się go uzbroić. Jak widzicie, niedługo mam tutaj dwie nowe postacie, sami już widzieliście, no bo w sumie to na odcinku nawet pokazywałem, jakie jak Otisa wbijamy i peny chyba. E, I tutaj przede wszystkim jeszcze zrobimy, no wiadomo, karnecik będzie, Cordeliusem będziemy grali potem, jak odblokujemy go. A więc teraz zaczynamy rundeczkę, jak Adam tam zadymiarza wybierze.
Dobra, to może zacznijmy może od Leona.
No dobra, to kogo?
Nie, lecimy po kolei, Colt najpierw.
Dobra, okej. To kogo ja wezmę? To wezmę sobie R T. Jak widzicie, w klubie były trochę, troszeczkę kłótni były, Ad Adam został wywalony i tak dalej, różne rzeczy się działy, ale i teraz już jest git.
Zapraszamy do naszego klubu.
E, ale on jest pełny, Adam.
Co?
<laughs> Ale on jest pełny.
Ale i tak zapraszamy.
I jak...
Możemy czekać i jak się zwolni, to zapraszamy przybywać, yy, bo naprawdę warto.
E, mo tak. No.
Miła atmosfera i wszystko fajnie, a więc zapraszamy.
I tak dalej. Jeszcze wam polecam, bo, bo lecimy w klubie po topkę je, jeszcze, jeszcze tylko milion. No bo mamy e, pół miliona.
Ej, Janek, jeszcze tylko milion, bardzo mało.
E, znaczy, bo mamy pół miliona, to więc wiecie, o co chodzi. Jak, jak, ma, jak macie dużo pucharków, nawet jak macie mało, to i tak zapraszamy. E, się wzmocnicie może. Zapraszamy oczywiście wszystkich. Adam, ty też masz dużo pospadanych postaci, dlatego będzie ciężko wbijać, bo trzeba najpierw odrabiać.
Ja wiem. Właśnie to jest największy tego problem.
Może w sumie zobaczymy, może ja też coś na tym zarobię. Ja tutaj na niego czekam, chodź. O kur... Jakie, jakie kumaty gościu jest. Cwan. Nie, no proszę cię! Jesteśmy zamknięci. Musimy uciec jakoś.
Dobra, chodź tędy, chodź tędy.
Oni nas cały czas gonią.
Trudno.
O kurde.
Przez strefę ja przechodzę.
To ja... O nie!
O kurde, nie, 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 nie!
O nie. O nie! O nie! O nie! Litości!
No ta seria to nie będzie najlepsza.
<laughs> Fajna seria, wiesz co? Tak sobie... Dobra. Będzie, zobaczysz, będzie seria.
A poczekaj, ja może mam kogoś innego. Może tylko jednej rak. Chodź. Ty patrz w ogóle, jak ja pospadałem na wszystkich postaciach.
Nie jest tak źle, ale, ale nie jest najlepiej, szczerze.
No jest fatalnie.
Ja spadam tylko na dwudziestych. Mam pospadane, ale, ale mnie już dwudzieste nie obchodzą. Ja jak mam dwudziestą, to już mnie ten skin nie obchodzi. Tylko sobie czasami zagram po prostu. Na przykład misja czy coś.
A ja w ogóle dwudziestych nie mam. Widzowie, zapraszamy też oczywiście. Dzięki. A może ja powiem coś może widzą, bo tak nie odzywam się do widzów w ogóle i...
Nie no, tak to, e, po prostu trochę nas z, zamknęło, bo jesteśmy skupieni na rundzie e, i po prostu, e, no bo to ma być seria i chcemy, no, no, no to ma być seria uzbrajania Adama, a nie rozbrajanie Adama. Jakby, e, <laughs> jakby, o to mi chodzi.
<laughs> Kurde, nie trafiłem. Dobra.
Bo takie rzeczy też bywały.
Wow!
Nie zdążyłem. To mam drobny przypałek.
Uciekaj.
Mam drobny przypałek, ci powiem. To jest walka o Cuba.
Mało gadamy, ale to ma być seria uzbrajania mnie, a nie rozbrajania mnie. Bo rozbrojony to ja już jestem.
Ale może, można, można jeszcze bardziej, spokojnie, nie bój się.
Kurde, ja nie mogę nic zrobić. Ten kolt jest beznadziejny.
Nie, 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 zostaw mnie. Zostaw mnie!
Jest! Żyję! Żyję! Wal do, do tego łoku!
No, Jezus, jak mnie to wkurza.
Nie, no.
No, z tej serii to nic nie wyjdzie.
Ale no czemu to...
Dobra, Janek, Janek, weź to wyłącz po prostu.
<laughs> Nie, będzie dobrze. Zobaczysz. Dobra, biorę na niższą rangę. Żeby wbijać. Jak, jak mamy wbijać... Za...
Ja też biorę urangę.
Czyli wbija, czyli wbijmy na razie, czyli wbijamy na razie pucharki.
Razie. No, wie... No, z pucharki możemy wbijać. To ja biorę... Grifa biorę.
A tam wyobrażasz sobie to? Wbijamy pucharki, a tu się okazuje, że jednak wbijamy, wbijamy dwudziestą rangę na Griffie tak nagle.
No. No bo to też pucharki dwudziesta ranga na Grifie.
Widzowie, a też piszcie w komentarzach może jak gracie w Brawl Stars, ile macie tam pucharków, jak, e, e, jakiego najbardziej lubicie skina?
E, dobra, najpierw, najpierw włącz te komentarze.
Są włączone.
A. To też piszcie, jakie filmy z jakiej gry też chcecie oglądać, bo to od was zależy, jakie będą następne filmy.
No tak. Tak. I jeszcze jak chcecie, jak chcecie, to piszcie, jak, to, to ja może...
Zapraszamy na wcześniejsze dwa filmy Fisza, bo naprawdę warto, są dobre, bardzo fajne.
Dobra, przestań gadać.
Polecam, a więc
Mogę coś ja powiedzieć?
no.
E, ja też polecam wam, piszcie ten też w, e, w, komen, e, w komentarze. Ej ty! Wygraliśmy. E, piszcie w komentarzach, e, e, czy, czy chcecie jakieś openingi, jakieś skiny, żebym kupował. No, no ja bardzo chętnie, ja też pokupuję sobie skiny bardzo chętnie. E, a fursa tu je załatwię, spokojnie. Nie bójcie się, ale jak, jak coś, e, jak chcecie jakieś droższe skiny, na przykład mityczne, legendarne, to musicie, to troszeczkę trzeba e, poczekać i łapki też wbić, bo jak kurczę za, za sześć łapek nie będę kupował e, legendarnego albo mitycznego skina.
dwadzieścia łapek przynajmniej musi być.
dwadzieścia łapek i legendarny lub mityczny skin.
Napiszcie to, jak nie będzie. Tylko pod warunkiem, że będzie dwadzieścia łapek w górę.
Tak, tak. Bo tak to, bo tak to raczej nie będzie jakichś takich super skinów. Wiadomo, epickiego może, może kupię, ale taki, ale mitycznego albo legendarnego nie ma szans bez, bez dwudziestu łapek. Najpierw dwadzieścia łapek.
dwadzieścia łapek w górę, ale ja, wiemy, że się postaracie na, może nawet bardziej i więcej zbijecie.
No, by było miło. Mi było miło, Adamowi by było miło, by było miło. Dawaj wal! Uciekaj, uciekaj, dawaj, dawaj. Nie, proszę cię, uciekaj. Jak najdalej od nich, musisz się uleczyć.
Kiedy będziesz?
Już za, za cztery, trzy sekundy. A więc widzowie, my też niedługo już kończymy ten filmik, bo, bo tutaj już mamy prawie dziesięć minut. My takie nagrywamy, bo ja mam taką aplikację i jakby, jak, bo tu to chyba jest maksymalnie, bo czasami wyskakuje film jest za długi i nie mogę wrzucić. Więc niektóre po prostu filmy nie wrzucam, po prostu, bo są za długie. Nie, wrzu- nie udaje mi się wrzucić. O kurde. No to trochę przypał. Ale na serio?
No.
Oni mają dwanaście cubów, o kurde. No to przegramy.
No, nie mogę się ruszyć.
Przegraliśmy, Adam.
Mhm. Dobra, to widzowie, my będziemy już kończyć.
Elo.